Dostałem pytanie, jak ten robot sobie poradzi ze szklanymi balustradami bez futryn. Ogólnie poradzi sobie bardzo dobrze, tylko musisz pamiętać o jednej rzeczy. Jeśli nie masz futryn, to najważniejsze, żebyś sobie ustawił za pomocą pilota lub aplikacji drogę, jaką ma przemierzać ten robot. Żeby oczywiście nie spadł. Już wam pokazuję, jak się tego robota odpala i montuje na szybie. Niestety nie mam żadnej powierzchni bez futryn, żeby wam pokazać po prostu, jak się ustawia ten tryb drogi. No ale dobra, pokażę wam po prostu, jak go montować na oknie. Bo chyba większość z was będzie go używać do tego. Najpierw podpinasz do niego kabel, który przychodzi z nim w zestawie. Teraz sobie zabezpieczasz tym kółeczkiem metalowym, żeby nie spadł. Kilka psiknięć płynu do mycia szyb. I odpalamy. Ustawię sobie tryb automatycznego czyszczenia. I robot zaczyna wykonywać swoją pracę. A umycie takiego okna to kwestia minuty. Możecie być spokojni, bo dzięki specjalnym systemom wykrywa każdą krawędź. W dodatku przez to, że masz ściereczki, które są zrobione z mikrofibry, nie zostawia żadnych rys ani smug. Jeśli jeszcze nie wiesz, to udało mi się go zamówić ze strony, do której link zostawiam Ci w opisie mojego profilu. Może w końcu chociaż raz w życiu na Wielkanoc nie będziesz musiał bez sensu szorować tych okien. I kupisz sobie takiego robota. I przez to właśnie, że Wielkanoc już za kilka dni, zrobili na niego ogromną promocję i możecie go zamówić teraz z darmową dostawą. I oczywiście wysyłają go z Polski, także wysyłka trwa dosłownie kilka dni roboczych.